Siemanko, środowy poranku. Siemanko widzowie, witam. Kolejny dzień w przystani rybackiej nad rzeką Łatauma. Dziś pogoda mocno nam pokrzyżowała plany. Niestety całą noc lało jak z cebra i dopiero teraz ta ulewa przerodziła się w taki delikatny deszczyk. Tak więc nie wyruszyliśmy na połów ryb. Dzięki temu zregenerowaliśmy się bardziej, bo przyjemnie się spało. Teraz czekamy na cynk od wieży, od leśnej wieży, od wieży Atto Tower. Czekamy na ewentualne pozwolenie na podejście pod tą wieżę. Bom dia.
I have called the guys already, and I have asked that once they have the, the information of the tower, they let us know as soon as possible so we can go straight to spend more time.
Okej. Okej.
So I told them we'll be ready.
Wow. Sok z lokalnej marakui. Coś pięknego. Tak samo jak Latynosi są mistrzami kolacji, tak samo nie są mistrzami śniadań. Śniadanka tu są takie bardzo skromne, raczej bardzo małe. Także zjemy tylko tak delikatnie właśnie po latynosku. Podobno załoga tej motorówki e,
Six of them.
to są ludzie, z, którzy właśnie opuścili Atto Tower.
Six.
Nasza obecna lokalizacja na mapie wygląda następująco. My jesteśmy tutaj tą niebieską kropką na rzece, a tutaj ta niebieska kropka z kwadracikiem to jest właśnie wieża Atto Tower. Dzieli nas od tej wieży trzynaście kilometrów, tak jak tu widać, gęstej dżungli. No i tu ta cienka beżowa linia to jest taka droga w dżungli, która się zaczyna tutaj po drugiej stronie brzegu. No i tam można by popłynąć i pojechać do wieży. Ale niestety nie możemy tego zrobić. Dostaliśmy przed chwilą odpowiedź yy, od właśnie bazy, że wszyscy naukowcy właśnie wyjechali stamtąd i popłynęli do Manaus, a na wieży został tylko jeden kucharz podobno. I mogłoby się wydawać, że to jest dobry moment, żeby właśnie tam, wiecie, tak trochę na nielegalu podejść. No ale nie da się, no bo ja już nawet za, za, zaoferowałem temu mojemu przewodnikowi, przewodnikowi, że mu dam tysiąc dolarów. Nie reais, dolarów. A tysiąc dolarów to jest tu prawie sześć tysięcy reali. To jest równowartość, nie wiem, oni przez dwa miesiące chyba tyle muszą pracować, żeby tyle zarobić. A ja mu powiedziałem, że dam mu tyle kasy, jak tam, jak popłyniemy na drugą stronę brzegu i pójdziemy tam z buta. No ale on nie chce, bo kurde, szef tej wieży to jest jakaś szycha fest. E, właśnie tu w Brazylii, no i on się boi go, nie? On powiedział, że tam tego szefa to nawet się Amerykanie boją z północnej Ameryki, więc, więc teraz podniesiemy drona, bo poprawiła się trochę widoczność i może chociaż zobaczymy z drona tą wieżę. Ona jest w tamtym kierunku. Także podniesiemy drona i lecimy w tamtym kierunku. Zobaczymy, czy uda się zobaczyć wieżę, chociaż z daleka. Wygląda na to, że ten mały port, który tu widać, to jest to miejsce właściwe, a ta rudawa ścieżka, która niknie w dżungli, to jest ostatnia prosta. To jest ostatnia prosta do wieży Atto Tower. Mój przewodnik próbował znęcić jednego gościa, który potencjalnie mógłby tam ze mną ruszyć, tak wiecie, właśnie na dzika. No i powiedział mu, że ja mogę mu właśnie tyle zapłacić, a on powiedział, że te trzynaście kilometrów, które trzeba pokonać w kierunku Atto, to jest bardzo ciężki teren, bo podobno tam są właśnie różne pagórki, dziury, a dodatkowo to jest takie miejsce, w którym rzeczywiście mogą jaguary być i mogą polować jaguary tam, więc to trzeba samochodem pokonać, no albo mocno się przygotować i uzbroić w jakąś broń, żeby przejść to z buta. A my nie jesteśmy na razie na to gotowi, więc yy, tak to wygląda.
Jest. Mam to. Pierwszy raz widzę Atto Tower na jakimś swoim ujęciu. No i na dużym wyzoomowaniu widać, że ta mityczna wieża faktycznie istnieje. Jak oni tam zatargali tyle żelastwa. Masakra. Niemcy to jednak mają rozmach. A przy wsparciu brazylijskiej siły oraz brazylijskiego doświadczenia w dżungli udało im się postawić ten ponad trzystumetrowy maszt w sercu amazońskiej dżungli. Wow. Atto Tower. Chłopaki właśnie postanowili zabrać nieszczęśliwego gringo do dżungli. A niestety nie w kierunku Atto, w przeciwnym kierunku. Kurde, że ten tysiąc ich nie znęcił, to oni naprawdę muszą czuć respekt do tamtych okolic oraz do tamtych ludzi. A ja jestem taki głupi, że w ogóle chciałem to zrobić, bo sobie ubzdurałem to już wiele lat temu. Lasy Amazonii są potężnie, przepotwornie ogromne. To są największe lasy deszczowe na całym świecie. No i właśnie jesteśmy w sercu tych lasów i płyniemy. Znajdujemy się dokładnie sto pięćdziesiąt kilometrów na północny wschód od miasta Manaus.
A área que seca vai ser essa, hein?
I tak się fajnie składa, że ten pan wie, w której okolicy znajdują się bardzo rzadkie
Um mês ainda para secar, né? Setembro, outubro, novembro. Em novembro o pessoal não vai vai saltarear mesmo.
portale międzykontynentalne. To są takie twory cyfrowe, które mogą służyć na przykład do e, przemieszczania się pomiędzy kontynentami, a właściwie pomiędzy różnymi lasami na świecie. No i tak na przykład z tego lasu deszczowego w Amazonii można się przenieść do e, jakiegoś lasu w Polsce.
Não, não pode dar de bater não, aqui tem novo. Aí é seca, os caras vêm aqui com o motorzinho Bem limpinho, fica bacana.
Do, do, na jakieś Bieszczady, czy, czy na przykład na, na jakieś na Jurę Krako-, generalnie między lasami można się przemieszczać i przy odrobinie szczęścia znajdziemy taki portal.
Ei, dois homens tem que passar.
No i chciałbym go wykorzystać, żeby się e, przenieść do Polski, bo żeby się tym samolotem już tak nie męczyć.
Uma capemba bem de...
Watch your hand.
A, czyli to trzeba było tak jakby skręcić tu, tam, w lewo. Nie, no za Chiny bym tu nie trafił.
Vai. É legal lá dentro, lá no meio daquele mato.
Quanto tempo dá pra de barco pra cachoeira?
É perto, tá aqui, ó. Vai direto pra lá todo tempo. Vai lá pelo centro, rápido.
Ah, vai, mas vai pra...
Obrigado. Widzę, że Aldi uzbroił się w maczetę oraz w takie specjalne gumowce. Ta roślinka jest z tej samej rodziny roślinek co ananas. Nawet wygląda podobnie. Wczoraj na wieczór trochę pogadałem z Aldim. No i właśnie o tej jego karierze wojskowej. Przez rok tylko służył. No i pytałem, co oni tam robili w tym wojsku. No to mówił, że zajmowali się szkoleniem e, innych wojsk. Oni szkolili na przykład wojska NATO do tego, jak e, przeprowadzać operacje w dżungli, albo tych e, z Legii Cudzoziemskiej. Często wojska z całego świata zjeżdżają się do Manaus, żeby pod okiem właśnie brazylijskich żołnierzy uczyć się przemieszczania po dżungli i tak dalej. Turtle. It's turtle, yeah? Dead, unfortunately. Martwego żółwia znaleźliśmy. A mi ogólnie powierzono odpowiedzialne zadanie, żeby szlak przecierać. Rąbało się kiedyś drzewo na Chropaczowie, a później się sprzedawało na rozpałkę sąsiadkom. A teraz w lasach deszczowych Amazonii przedzieram się przez las.
Ciekawej rzeczy się przed chwilą dowiedziałem. Dobrą praktyką podobno jest, przemierzając dżunglę, nie wydawać z siebie takich za bardzo ludzkich dźwięków. A już ostatnią rzeczą, którą można by zrobić, to jest płakanie albo jakieś takie krząkanie. Coś w stylu, bo podobno to wabi drapieżniki właśnie. I jedyna słuszna metoda komunikacji to gwizdanie. Jakieś takie. Podobno to nie zachęca tak bardzo jakichś drapieżników, jakiś na przykład taki jaguar prędzej cię zaatakuje, jak usłyszy twój płacz, niż jak usłyszy twój donośny gwizd. Ponieważ taki płacz to właśnie brzmi jak, wiecie, no, jakbyś, jakbyś sobie nie radził. Jakbyś był chory albo zagubiony. No i to może znaczyć, że jesteś łatwym kąskiem do schrupania. Dobrze, dobrze. Dobre informacje to są przydatne. Może mi się kiedyś przydają, żeby ruszyć na Atto Tower solo. Czyli była nadzieja na zobaczenie wodospadu, ale legła w gruzach, bo jest sucho. Około trzech godzin kręcimy się w kółko. Szukamy portala. Na takich starych drzewach przeważnie można go znaleźć. One są niewidoczne, bo je trzeba tak jakby aktywować najpierw. Takim specjalnym jakby ruchem dłoni. No i kurde, tak sobie myślę, ja mam wracać do Polski, a dopiero teraz czuję taką jakby amazońską siłę i moc. Czuję się dobrze, aklimatyzacja pełna. Jestem bardzo blisko, trzynaście kilometrów od Atto i ja chcę wracać do Polski. No nie, no nie chcę, ale muszę. Muszę, bo mam tam parę rzeczy do zrobienia. Już kiedy ja jestem w podróży, jestem blisko cztery miesiące w podróży już. Muszę wracać na chwilę do Polski. No a wracając do Atto, to tak gotowy na spotkanie z leśną wieżą jeszcze nigdy nie byłem. Tak blisko jeszcze nigdy nie byłem, ale to jeszcze nie jest ten czas. Myślę, że mój czas kiedyś nadejdzie. Na dużym niedosycie poszukuję swojego cyfrowego przejścia międzykontynental, międzykontynentalnego.
To by trzeba było zrobić z jakimś pozwoleniem, bo teraz jak ja bym tam znalazł się w okolicy wieży, to nie wiem, czy ja bym się tam wspinał, bo no dobra, wspinałbym się, ale zrobiłbym fest głupotę, bo oni tam mają na tej wieży takie różne mm, przyrządy do badania atmosfery, e, ogólnie różne przyrządy badawcze i moja obecność na tej wieży mogłaby zakłócić pracę tych urządzeń oraz wpłynąć na wyniki badań. No i mógłbym zepsuć wieloletnie, wieloletnie badania, e, a, a na wyniki tych badań czekają całe G dwadzieścia. Człowieku, wszystkie szychy dwudziestu mocarstw naszej planety czekają na wyniki tych badań, a Banot by wlózł na antena, zakłóciłbym wyniki badań, no i była, byłoby fest. To byłbym chyba najbardziej poszukiwanym vlogerem na świecie za zniszczenie badań oraz za zniszczenie wyników wieloletniej pracy naukowców. Także no może kiedyś z pozwoleniem wejdziemy, a na razie to szukamy cyfrowego, cyfrowych wrót, cyfrowe wrota. Kiedyś był taki film, Gwiezdne Wrota. No i mniej więcej podobnie wygląda właśnie ten portal, którego szukam. Skoro G dwadzieścia ma coś wspólnego z tą wieżą, to znaczy, że to na... brzmi bardzo poważnie. Nie wiem do końca, co to jest G dwadzieścia. Wiem tylko, wiem tylko co, a właściwie kto to jest G dwa E. No i z ani jednym, ani drugim wolałbym nie zadzierać, więc e, wyczytałem tylko w necie, że G dwadzieścia to jest jakby stowarzyszenie dwudziestu e, mocarstw naszej planety. Każdy kraj, no nie każdy, każdy taki, każde większe mocarstwo tej planety ma swojego przedstawiciela właśnie w tym gronie G dwadzieścia i to są jacyś, yy, to jest jakoś prawie że masoneria albo coś takiego, no nie wiem. W każdym bądź razie lepiej im nie fikać. Lepiej im nie fikać. Znaleźliśmy tutaj takie dość wiekowe drzewo. No jest tu ten portal, tam trzeba jeszcze go odpalić. No i właśnie będziemy to robić, także trzeba by podejść tu, gdzieś tu. Um, to jest stres.
Okej, coś tam widać. Nie wiem, co to tam jest w środku. Mam nadzieję, że to będzie jakiś las w Europie. Najlepiej w Polsce, bo inaczej to będzie kapa. Thank you very much for your help. I'm come back to Poland.
Okay.
Thank you.
You're welcome.
Okay. Um, dois, tres. Wygląda jak Polska. Kurde. Deszczowo. Pokażmy, zobaczmy, jak to na mapie wygląda. No tak. Jestem na Śląsku. Tu jest Lipiny, Staw Ajska. To jest ten taki lasek chropaczowski. Prawie, prawie na Chropaczowie wylądowałem, nie? Ale kurde, jak zimno. Zimno fest. To jest dżungla też dopiero, nie? W sumie to to wygląda bardziej zjawiskowo niż ta dżungla, którą przed chwilą z Adrianem oglądałem. No badaj to, to jest Polska. A, te drzewo właśnie. Jeszcze te drzewo chciałem zobaczyć. To jest taka topola stara. Wystrzeliło mnie z tej topoli. Wystrzeliło mnie z topoli właśnie w tym kierunku. No i jestem. Idziemy na Chropoców.
Co? Chcesz wiedzieć skąd zwykłe marzenia bajtla? To właśnie tutaj zaczyna się pewno bajka. Bajka o tym, jak zabrać, co byś się nie wymyślił. Bajka o pewnej mocy, co kurwa mury niszczy. Wszystkiego próbował, we wszystkim się odnalazł. Od zaraz było pewne, że chce więcej, wszystko naraz.
Siemanko Chropoców. Dawno mnie tu nie było. Ciekawe, co się zmieniło. Idziemy zapytać do wulkana, co tam nowego na Chropie. Dobry. Siemanko.
Siema.
Cześć, nie spodziewałeś się mnie?
Nie spodziewałem się.
Co tam nowego?
Nic, stara bieda.
Starobieda. Już zimówki zakładają ludzie.
Powoli już tak.
Okej. Ja teraz z Brazylii, wiesz? Prosto.
Mhm.
Prosto z Brazylii. Zimno tu coś w tej Polsce.
Troszkę zimno.
Zimno, no.
Siema.
Siema.
Siema. Cześć. Siema. Jak tam?
No dobrze.
Jak było? Jak w podróż?
Kurde, ciepło fest. Nie no, podróż szybko i normalnie ten teleport ciulnął z tego, z...
Ty portalem!
No, portalem na Ajska teraz przyleciał, nie? No.
Zaś na Ajska cię ciepło.
Ja na Ajska mnie fest farta, że miał, że ten, nie?
Ty zawsze na Tajska. Zawsze na Tajska lądujesz.
No. No, go to idę zobaczyć, co tu u tego, u wulkana.
Też przełaziłem. Przyda się przywitać.
Co tam, wszystko dobrze?
Dobrze.
Widzisz, no.
Na chropie, po staremu.
Dobrze. Ale czuć, ale czuć już, że węgiel, nie? Węgiel czuć, tam w lesie nie było czuć tego, ale tu już tak fest węglem, że jest niby chłodno, ale ten chłód jest taki przyjemny.
Jest upał, nie?
To jest, jak jest za zimno, to się ubierzesz i ci jest ciepło.
Tak.
A tam było tak ciepło, że no już siedziałeś w samych spodenkach i już nie było czego ściągnąć, żeby się ochłodzić, nie?
No tak, tak.
No skóry już nie ściągniesz, nie? Robota przyjęła chyba. Dobra, to nie zawadzą. Wszystkiego dobrego.
Tak.
Cześć.
Pozdro, cześć.
Teraz to ja się normalnie fascynuję takim, takim widokiem. Normalnie jakbych tu siedział, to nie zwróciłbym nawet uwagi na to, a też ma swój urok. O, tu jest dobre, pradawne drzewo. Tu też pewnie jest jakiś teleport. Prawdopodobnie następnym razem, jak będziemy chcieli się przemieścić na inny kontynent, to skorzystamy z tego drzewa. Przejedziemy się autem kawałek, zobaczymy, co tu na drogach, na tych bardzo szerokich drogach, nowo pobudowane drogi. Proszę ja Ciebie, szeroka droga, pięknie to wygląda. Normalnie Los Angeles. O kurde, a tu co się dzieje? Przyhamuj trochę. Patrz, jakie stare fury, ty też, a tu, ty, to naprawdę jak Los Angeles. Zobacz, kamery rozstawione. Film się jakiś tu kręci. Kręcą film. Takie rzeczy na Chropaczowie. To nie tylko my kręcimy filmy. Tu w prawo. Piękna złota jesień zawitała na Śląsk. Na Kościelnej. Kościół jak stał, tak stoi. Mieszkałem kupę lat na tej ulicy. A o, tu widać od tej strony właśnie, że droga zamknięta. Panowie tu kręcą film, też od drugiej strony pilnują wjazdu. To na mojej ulicy praktycznie nagrywają ten film. Zgapili miejscówki z vlogów na pewno.
Plac to nie ino pora ulic, to nie ino Zol, to nie ino Borstein, Kulik. Badej, to nie te pora ławek. Mój plac to nie ino bezprawie.
Siema Nora! Dawno mnie nie było. Ło, co tu się wydarzyło? Ale to urosło. Ej, stęskniłem się nawet. Nawet się stęskniłem za tą norą, za tym Chropaczowem. Yy, zawsze kiedy wyjadę na długo, a później wracam, to na nowo zauważam piękno i cały ten folklor tego Śląska. Naprawdę jest tu pięknie. I filmowcy doceniają to miejsce. Widzieliście przed chwilą, że nawet film tam nagrywają jakiś taki prawdziwy, nie? Pato! Brazylia. Brazylijskie yerba mate. Chcemy wprowadzić właśnie na rynek nowe yerba mate. Tak właśnie wychodząc naprzeciw tym wszystkim pytaniom z cyklu jaka yerba najlepsza na początek? No to właśnie stworzyliśmy najlepsza yerba na początek. No i już wkrótce ona będzie dostępna. Już wszystko jest rozkminione. Niebawem rozsypujemy i będziemy sprzedawać właśnie yerbę z Brazylii. Czyli z tego miejsca, w którym spędziłem ostatnie dwa... Ja byłem w samej Brazylii, byłem około dwóch miesięcy, a w całej Ameryce Południowej około czterech miesięcy. No i powróciłem po tych czterech miesiącach. No i fajnie, fajnie jest wrócić. Fajnie jest wrócić na stare śmieci. Zmęczony jestem tym podróżowaniem. No, jestem już w Polsce, teraz polecam jakieś odcinki z Polski. Mam tu dużo rzeczy do zrobienia, dużo różnych pomysłów. Dużo rzeczy trzeba ogarnąć po powrocie, także będę ogarniać. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Także obrigado za wytrwanie do końca i pozdro.